Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam dla Was film z propozycjami przekąsek, które idealnie sprawdzą się na dosłownie każdej imprezie. Są to takie moje klasyki, dosłownie na każdą imprezę robię przynajmniej trzy albo cztery z nich, także zapraszam do oglądania filmu. Moją dzisiejszą pierwszą propozycją będą parówki w cieście francuskim. E, tutaj zaczynam od rozłożenia ciasta, a następnie kroję je w osiem kwadratów. Powiedzmy, że w miarę równych. Na każdy kwadrat dodaję majonez i jest to tak mniej więcej pół łyżeczki, nawet troszeczkę mniej niż pół. Do tego dodaję troszkę keczupu. Ważne, aby nie dać za dużo tego sosu, żeby to się nie wylało, bo ciasto może się wtedy nie zlepić. I całość rozsmarowuję. Jeśli chodzi o parówki, to ja tutaj użyję tych parówek. One są jednym z lepszych wyborów, mają naprawdę bardzo fajny skład, więc tutaj śmiało mogę je polecić. No i też przy okazji fajnie, bo całe opakowanie tych parówek wychodzi na całe opakowanie ciasta francuskiego. Każdy kawałek zawijam w taki rulon i odkładam na blaszkę na papier do pieczenia. Hot dogi nacinam w ten sposób. Tutaj możecie zobaczyć, że ja część z nich zawinęłam, ale totalnie jest to bez sensu, także zostawcie w takich rulonach, nie musicie nic zawijać. Wszystko posmarowałam roztrzepanym jajkiem, no i takie hot dogi piekę mniej więcej dwadzieścia trzy minuty w stu dziewięćdziesięciu stopniach, grzanie góra-dół. I tak się prezentują już gotowe parówki w cieście francuskim, jedynie pozostało przełożyć je na talerz. I one świetnie smakują na ciepło, jak i na zimno, więc możecie również zrobić je troszeczkę wcześniej. Moją kolejną propozycją będą najlepsze tortille, jakie możecie zrobić. Wierzcie mi na słowo, zróbcie je dokładnie tak jak ja na tym filmie, a gwarantuję, że zejdą całe na imprezie. Tutaj zaczynam od przygotowania sosu czosnkowego. U mnie jest to jogurt naturalny, trochę majonezu, trochę śmietanki. I ja zawsze do sosu czosnkowego, jak robię taki na imprezę, dodaję tą przyprawę koperkowo-ziołową. Na co dzień jej nie używam, ale na imprezy zawsze dodaję. Ona super podbija smak tego sosu. Do tego jeszcze oczywiście przeciśnięty przez praskę czosnek. Całość dokładnie mieszam i sos czosnkowy gotowy. Następnie kroję warzywa. Będzie to papryka pokrojona w słupki i tak samo ogórek pokrojony w słupki. Placek tortilli najpierw smaruję serkiem śmietankowym, jakimkolwiek, ale użyłabym naturalnego. Następnie dodaję około łyżkę sosu czosnkowego, dokładnie również smaruję. Na to sałata i bardzo polecam sałatę lodową, świetnie pasuje do tych tortilli. Do tego wędlina, u mnie jest to wędlina z piersi kurczaka, ser żółty, a także pokrojone warzywa i taką tortillę zawijam. Ja bardzo polecam zrobić je wcześniej, minimum trzy godziny przed imprezą, następnie zawinąć w sreberko, włożyć do lodówki. Wtedy całość naprawdę świetnie przejdzie smakiem i zapachem, a pokroić dopiero przed samą imprezą. Tortille pozostało mi jedynie pokroić, ułożyć na talerzu i przekąska gotowa. Koniecznie sobie ją zróbcie. Bardzo, bardzo, bardzo polecam.
Jeśli szukasz smacznej diety z bardzo prostymi przepisami, dzięki której będziesz gubić kilogramy, a przy tym nie będziesz czuć się jak na przysłowiowej diecie, to koniecznie sprawdź nasze jadłospisy na stronie w w w kropka osiemdziesiąt na dwadzieścia kropka p l. Kolejną przekąską będzie chyba najlepsza sałatka, jaka może być na imprezie. Zawsze schodzi cała i jest to sałatka caprese, czyli pomidory z mozzarellą. Wystarczy tutaj jedynie pokroić pomidory w plastry, a także mozzarellę. Następnie siekam bazylię i bazylii nie żałujemy, ona tutaj świetnie podbija smak. Na talerzu układamy naprzemiennie pomidora i mozzarellę. Następnie sypiemy je bazylią, przyprawiamy solą oraz pieprzem, lejemy oliwą. Ja również taką sałatkę leję zawsze tym sosem, a właściwie to kremem na bazie octu balsamicznego. On genialnie pasuje do tej sałatki, świetnie podbija smak. Bardzo polecam, ja kupuję w Lidlu i w Lidlu on leży tam, gdzie oliwa i oleje. Sałatka gotowa, jej zrobienie zajmuje dosłownie pięć minut, a jest to naprawdę strzał w dziesiątkę, jeśli chodzi o imprezę. No bo kto nie lubi pomidora i mozzarelli? Chyba wszyscy je lubimy. Moją następną propozycją w dzisiejszym filmie będą rollsy a'la pizza. Również będzie to na bazie ciasta francuskiego. No i tutaj zaczynam od rozłożenia, a następnie ciasto kroję na pół. Ciasto smaruję passatą pomidorową, a także keczupem. Dokładnie rozsmarowuję, zostawiam tylko ten kawałek na końcu, żeby ciasto się ładnie skleiło. Następnie układam ser żółty, do tego salami, ale to również może być wędlina. Jedna i druga opcja będzie świetnie tutaj smakować. I bardzo też tutaj pasuje chorizo. Ja niestety akurat nie znalazłam w sklepie, dlatego jest salami, ale chorizo również polecam. Do tego dodaję kukurydzę. Jak pizza, to kukurydza musi być. No i ja jeszcze dodałam szczypiorek, ale to jest totalnie opcjonalne. Ciasto francuskie zawijam w rulon, tak jak tutaj widzicie na filmie, a następnie kroję w takie mniejsze części. Każdy kawałek układam na papierze do pieczenia, wszystko smaruję roztrzepanym jajkiem. Gotowe rollsy piekę mniej więcej dwadzieścia trzy minuty w stu dziewięćdziesięciu stopniach, grzanie góra-dół, ale pamiętajcie, że każdy piekarnik jest inny i najlepiej sprawdzać, kiedy będą one gotowe i dodatkowo na cieście francuskim zazwyczaj macie napisane, ile je piec i w jakiej temperaturze. I tak się prezentują gotowe rollsy pizzowe. Można je podać na przykład z sosem czosnkowym, czyli fajnie by było zrobić tego sosu więcej w przypadku tortilli, które były chwilkę wcześniej w filmie. No i od razu podać właśnie do tych rollsów. Koniecznie sobie je zróbcie, bo smakują naprawdę super. Nie zapominam oczywiście o wegetarianach, dlatego ostatnią propozycją, jeśli chodzi o ciasto francuskie, e, będzie propozycja bezmięsna. I będą to takie, powiedzmy, mini tarty z mozzarellą, pesto bazyliowym, a także z pomidorkami.
I tutaj zaczynam od pokrojenia mozzarelli, a także pokrojenia pomidorków. Następnie rozkładam ciasto francuskie i kroję je na piętnaście części. Ja sobie tutaj przełożyłam na papier do pieczenia na blaszkę, jest mi tak po prostu wygodniej. Każdy kawałek smaruję pesto, u mnie jest to pesto bazyliowe, akurat z Biedronki. Ono świetnie smakuje i ma naprawdę bardzo fajny skład, <laughs> więc nie musimy robić swojego pesto. W innych marketach również znajdziecie pesto z fajnym składem. Smarując każdy kawałek zostawiam wolne brzegi, aby posmarować je jajkiem, żeby one tak fajnie, delikatnie wyrosły. Następnie, gdy pesto jest już rozsmarowane, to układam pokrojoną mozzarellę, a także pokrojone pomidorki. Każdy kawałek jeszcze tak delikatnie zawijam w rogach, jak możecie zobaczyć na filmie. Wtedy jakoś wydaje mi się, że one troszeczkę ładniej wyglądają. No i całość jeszcze smaruję roztrzepanym jajkiem. Takie gotowe ciasto francuskie zapiekam, tak jak w poprzednich przypadkach, mniej więcej dwadzieścia dwie minuty w stu dziewięćdziesięciu stopniach i grzanie góra-dół. I tak się prezentują gotowe mini tarty. Jak tutaj możecie zobaczyć, troszeczkę mi spłynęło <laughs> z nich, ale już sobie poradziłam i to naprawiłam widelcem. Jeśli nie macie pomysłu na właśnie coś bezmięsnego, to bardzo polecam Wam zrobić taką przekąskę. Ja osobiście ją uwielbiam. I to by było wszystko w dzisiejszym filmie. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie po sobie subskrypcję, komentarz oraz łapkę w górę pod filmem, aby mój kanał mógł się rozwijać i ja, żebym mogła dalej nagrywać dla Was takie filmy. Do zobaczenia w kolejnym filmie.